Dobra, nagrywamy Farminga 23. A to jest tak, jak się kurwa żyje. Jeden teraz codziennie stawiam na YouTube'a filmiki, nie będzie tutaj na jakieś narzekania. Codziennie potrzeba stawiać i nie ma chuja. Kurwa, kichałem jak Ameryce, kurwa. Dzia, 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 już tam biegli. Chuj biegli. Ja jakieś tam pole było do czegoś. Już zapomniałem, bo ja tu do mnie grałem. Dobra, potrzeba zobaczyć, co tam było do roboty. Jeśli nie ma, to buroki. To pracownika puścimy. Cicho. Nie podoba mi się ten John Deere, bo te koła są zjebane. A co poradzisz? Tym pojedziemy trawę kosić. I zbiereczką pozbieramy i krową zawieziemy. Nagram 34, 35 minutowy odcinek do 34. No zależy, jak to mnie leciał. Jak się nie mylę, to kukurydzę siałem. Gdzie jest kurwa fant?
Posiana kukurydza? Czy nie? A, kukurydza. Tak. Co ja hajsa bym miał na prawdziwym życiu, to bym sobie życie nałożył. Prawie 2 miliardy. I to są 2 miliardy. To jest. Kurwa, to ja pierdolę, pierdolę, to jadę po tym. Jadę po tym, po kukurydzy posianej. Mamy wrzesień, dobra, wrzesień. Nie. Styczeń, luty, marzec. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. Sierpnie mamy. A musimy trawę skosić, bo musimy zawieźć. No i wałki porobię. O kurwa! Dobra, muszę to skosić. A, bo to są moje sklepy. Bo wykupiłem na swoje i chuj. Trochę więcej belki zrobię. Z takimi idiotami. Ja tej nie mam tej. O.
Jakoś tam się żyje od pierwszego do pierwszego i chuj. Dobra, możemy teraz robić te poboczne. No zapaść tutaj, o tak. Puch. Lubię takie roboty robić. O kurcze. Nie kurwa ta robota. Ja bym chciał wrócić do 2024. Weź tam. A jak ktoś to zobaczy, to napiszcie w komentarzu, kto się wróci do 2024. W 2024 roku to jeszcze się fajnie mieszkało. Była szkoła. Do szkółki leśnej. Nie wiem, znaczy, będziemy chodzić. I chuj. Ja się tam przeżyję, szkoła będzie. Szkółka leśna. Kto chodzi do szkółki leśnej, to pisze. W tym roku do której klasy? Baję do ósmej. Kto idzie do jakiej klasy i co kupuje? Bo ja sobie kupuję plecak oryginalny. 5 stów. Buty 6, 7 stów. I chuj. Jako ładnie idzie. A jeszcze bałeczki będę chujowo robił, bo to tym jeba... O kurwa mijaka, chuj, dobra, chuj z tym mijakiem jebany. Jakby się dało jeszcze koguciki włączyć. Koguciki to by jeszcze ładniej to wyglądało. Mi ciągniki się podobały 2011 roku.
14 lat. Minęło to. To 14 to już minęło. A kto zna Kadora, to pisze pod komentarzem. Kador wrócił na TikToka. Jakiś podrabiany i od nowa usunął. Dzisiaj patrzyła na TikToku, zobaczyć, to on nie jest od nowa. To coś puścił i już go nie ma i... Bo wczoraj Czarny Pan nagrywał na YouTube'a. Czarny Pan nagrywał na YouTube'a, jak ktoś podrabiał tego i można za to i siedzieć. Wiecie o tym? Jak się podrabia kogoś konto na TikToku, to na YouTubie, to wszędzie, to można i za to siedzieć. Na 3 lata. Jakiś tam pora... Jakoś to się kurwa nazywa i chuj z tym. Ja tam nie podrabiam. Mam swój kanał na TikToku, to każdy o tym wie. Kto widział na tutaj. Ja tam mam kanał na TikToku, ja już żyję i to mam silnik. A, mojemu koledze kiedyś zrobili, o tamtym roku to było. Nie, tym roku, jak mu podrobili jakiś kurwa jebany haker pierdolił się mu na konto. I musiał nowe konto na Facebooku zakładać. Jackowi Frostowi zajebali konto. To jak ktoś zna Jacka Frosta, bo i każdy musi znać. Kurwa. Najebane tych maszyn. 25 może zapierdolę. O, to dużo. To tu wyczyścić. Dobra.